Przyszłość naszego kraju, o przyszłość naszej ojczyzny, dlatego że świat wkroczył w bardzo niebezpieczny okres, okres konfliktów, turbulencji, zawirowań i można powiedzieć rozpadu dotychczasowego ładu międzynarodowego. I w ramach tego rozpadu będzie się powoli kształtował w długim okresie czasowym nowy ład. I pytanie, jakie miejsce znajdzie w tym miejscu Polska? I trzeba jasno powiedzieć, że tak jak w różnych przełomowych okresach mamy dwóch historycznych wrogów, dwóch historycznych przeciwników. Jednym jest rosyjski ekspansjonizm, który uderza ze wschodu, ale z drugiej strony zawsze, i to trzeba mieć, pamiętać od tysiąca lat, mieliśmy do czynienia z Drang nach Osten, z polityką niemiecką, która chciała rozbudowywać swoją potęgę przede wszystkim kosztem Polski. I dlatego też dzisiaj, jak patrzymy na tą sytuację, to widzimy, że z jednej strony mamy do czynienia z agresją niemiecką, ale z drugiej, za parawanem Unii Europejskiej Niemcy dążą do zbudowania swojego przywództwa, swojej potęgi. Dziś otwarcie mówią, tak jak mówili przed pierwszą wojną światową, tak jak mówili przed drugą wojną światową, że chcą przywództwa Europy, że chcą nad nami panować, nie tylko nad Polską, ale nad innymi krajami. Po to chcą budować przede wszystkim swoją potęgę militarną. Jak kanclerz niemiecki zapowiada, że chcą być, mieć najsilniejszą armię w Europie. Zawsze silne Niemcy były dla Polski zagrożeniem. I otóż po co jest program SAFE? Program SAFE jest po to, żeby budować niemiecki przemysł zbrojeniowy. I program SAFE jest po to, żebyśmy byli ograniczeni tylko do zakupów broni w Niemczech. Tymczasem znacznie bardziej nowoczesna broń jest w Stanach Zjednoczonych czy w Korei. Ten program właściwie zablokuje nam możliwości kupowania bardziej nowoczesnej y, broni, a te pieniądze będą przeznaczone na rozwój niemieckiego przemysłu zbrojeniowego, na rozwój niemieckiego, niemieckich zbrojeń, które zawsze historycznie, gdy Niemcy się zbroiły, to zawsze Polsce zagrażało. To jest pożyczka, która dzisiaj obiecywana jest, że będzie na niski procent. Ale tak nam obiecywano z kredytami frankowymi. One, ta pożyczka ma być na czterdzieści parę lat. To znaczy, że y, ten procent może się radykalnie zmienić, bo to jest pożyczka nominowana w obcej walucie. To nie jest złoty, nad którym my panujemy. To nad tym panują inni i oni będą decydowali, jaki jest oprocentowanie. A zatem dziś, co się wydaje, że będzie to tani kredyt, w przyszłości może być znacznie większy. I co więcej, to, że będziemy zmuszeni do kupowania niemieckiej tylko broni, to wystawia na szwank na relacje transatlantyckie, relacje ze Stanami Zjednoczonymi, które dzisiaj są głównym gwarantem bezpieczeństwa krajów europejskich. A zatem jest to polityka skłócenia nas z, ze Stanami Zjednoczonymi. To nie jest polityka, która służy Polsce. To jest polityka, która służy wyłącznie państwu niemieckiemu. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że Niemcy prowadzą długofalową politykę. Długofalową politykę, która ma na celu odbudowę niemieckiej potęgi, tak jak to było przed drugą czy pierwszą wojną światową. I prowadzą politykę, która ma na celu osłabianie Polski. To bardzo wyraźnie widać na ziemiach zachodnich i północnych. Tam bowiem mamy do czynienia z regermanizacją kulturową ziem polskich. Tam są przywracane niemieckie nazwy. Tam czci się niemieckich władców. To jest realizacja niemieckiej polityki historycznej. Co więcej, to jest realizacja właściwie niemieckiej polityki ekspansjonizmu. Bo co to znaczy przywracanie niemieckiej tożsamości kulturowej? To, że y, y, czci się niemieckich bohaterów. W Szczytnie jest pomysł, żeby zbudować popiersie Bismarcka, który y, germanizował Polaków. W Kostrzyniu niedawno hucznie obchodzono, jak to wówczas określono, powrót Fryderyka drugiego, władcy Prus, który był inicjatorem pierwszego rozbioru Polski, największego wroga polskiego. W innych miastach przywraca się niemieckie nazwy. Co to oznacza? To oznacza relatywizację przynależności tych ziem do Polski, a w długiej perspektywie czasowej oznacza podważenie naszej obecności na tych terenach. To, że świętowano, to, że świętowano powrót Fryderyka drugiego w Kostrzzyniu, czy w Berlinku, gdzie obchodzono hucznie sto pięćdziesięciolecie zwycięstwa Niemiec nad Francją, to jest w gruncie rzeczy propagowanie niemieckiego patriotyzmu na ziemiach polskich. To jest podważanie polskiej obecności na tych ziemiach. To jest zdecydowanie antypolska polityka. I trzeba sobie jasno powiedzieć, dzisiaj my mówimy stop niemieckiej regermanizacji kulturowej na tych ziemiach. Nie pozwolimy się, e, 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 że tak powiem, odrzucić od Bałtyku. To dlatego symbolicznie Robert Bąkiewicz wykopał słup graniczny na, na Odrze i dlatego Ruch Obrony Granic nie tylko broni przed napływem imigrantów, ale też zaznaczył symbolicznie polskie flagi na mostach granicznych, żeby pokazać, że tu jest Polska. Niemcy chcą także osłabić nasze państwo przez migrację.
Dlaczego? Dlatego, że podmiana ludności, o czym dzisiaj już dobrze wiemy, że chodzi o to, żeby do, doprowadzić do zmiany składu ludnościowego, składu etnicznego naszego państwa, ma na celu osłabienie naszego państwa, żebyśmy nie byli w stanie go bronić, żebyśmy się pogrążyli w różnych wewnętrznych konfliktach. Dlatego też Ruch Obrony Granic tak walczy z paktem migracyjnym, bo to jest uderzenie w Polskę, uderzenie z premedytacją przez państwo niemieckie. Na to nie pozwolimy i obronimy Polskę przed napływem imigrantów. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że Niemcy prowadzą politykę ekspansji, politykę, która zawsze była wymierzona przeciwko Polsce. I tylko odrodzenie patriotyzmu, odrodzenie narodowe, przywrócenie obowiązkowej służby wojskowej, bo musimy mieć armię, która będzie nas broniła. Armia zawodowa nie jest wystarczającym czynnikiem. Nie wystarczą tylko zakupy broni. Musimy stworzyć armię narodową, w której będzie, która będzie wspierana przez cały naród. Dlatego przywrócenie obowiązkowej służby wojskowej jest naczelnym postulatem polskiej racji stanu. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że Unia Europejska to jest właściwie instrument w rękach niemieckich. Oni prowadzą politykę tak zwanej warunkowości. Politykę warunkowości, która ma trzymać nas na smyczy, na coraz krótszej smyczy. Dlatego trzeba sobie jasno powiedzieć, jeżeli będą w stosunku do Polski stosowane różnego typu sankcje, my powinniśmy odpowiedzieć własnymi sankcjami na sankcje Unii Europejskiej. To my jesteśmy płatnikiem Unii Europejskiej. I jeżeli będą potrącane, czy to, czy to samorządom, które odmawiają powołania centrów integracji cudzoziemców, czy, komu, czy innym instytucjom polskim fundusze, państwo polskie powinno wstrzymać polską składkę proporcjonalnie do tych funduszy, które są wstrzymywane przez Unię Europejską Polsce. My powinniśmy także w stosunku do Unii stosować instrument finansowy, instrument sankcji. To jest instrument, który jest skuteczny, czy będzie skuteczny w obronie naszych praw. I dlatego też, proszę Państwa, zebraliśmy się tutaj, żeby zademonstrować nasz sprzeciw wobec tego instrumentu zniewalania naszej przyszłości, jaką jest SAFE. Nie dla SAFE, tak dla niepodległości. Obronimy Polskę.